W T V G dziewięć już kilka razy mówiliśmy o sprawie Roberta Bieleckiego i jego synka Szymka, którego to no, sąd trzeciej Rzeczpospolitej w Wyszkowie yy, po śmierci matki, yy, żony, byłej żony yy, Roberta Bieleckiego, sąd postanowił oddać pod opiekę cioci, bo co tam ojciec w dzisiejszych czasach znaczy. No, pokazywaliśmy protesty mieszkańców wsi, w której mieszka Robert, pod sądem w Wyszkowie. Pokazywaliśmy, jak Robert z Szymkiem modlili się na Świętej Górze Grabarce o to, żeby być razem. No i chyba, chyba to podziałało, bo no dzisiaj niestety ciocia podjęła kolejną próbę odebrania Robertowi dziecka, tym razem no, podstępnie ze szkoły chciała go zabrać. No na szczęście y, dyrekcja szkoły y, zażądała y, y, stosownych dokumentów od, od matki i towarzyszących jej pani o wylegitymowania się, czego nie zrobili, więc, więc y, dziecka nie oddano, grożąc policją. Co jest właśnie ciekawe i to jest raczej ewenement, bo, bo niestety w podobnych sprawach no, administracje szkół, dyrektorzy szkół raczej stawiają się przeciwko ojcom. Także być może w sprawie Roberta i Szymka zdarzył się jakiś cud na Grabarce.